Na czym polega dzisiejszy turniej?
W dzisiejszym turnieju mamy 20 zawodników w dwóch kategoriach. Pierwsza kategoria 7-12 lat, druga kategoria 12+. Turniej odbywa się na konsolach XBOX 360 i gramy w bardzo popularną grę FIFA 19. Jest to sportowa gra piłka nożna.
Ile będzie trwał mecz i jakie są jego zasady?
Zasady są bardzo proste. Zawodnicy podzieleni są na grupy. Gramy systemem grupowym, a następnie pucharowym. Cóż powiedzieć, pierwszy turniej chyba w powiecie, więc fajnie, że coś takiego się zadziało. W gminie no na pewno, w gminie Bierzwnik. Także jest to, chciałem powiedzieć, zasługa i podziękować zarazem wszystkim pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury w Bierzwniku, a także sponsorom, bez których taka impreza nie mogłaby się odbyć.
O co grają uczestnicy?
W dzisiejszym turnieju przewidziane są nagrody i tak jak wspomniałem wcześniej, dzięki wsparciu sponsorom. Za trzy pierwsze miejsca są nagrody rzeczowe, także dyplom i puchary. Dodatkowo są bony ufundowane przez sponsorów o różnej wartości finansowej. Dla najsympatyczniejszego gracza turnieju również organizator przewidział nagrodę bardzo ciekawą. Jest to torba, zdradzę, Bayernu Monachium.
Czy chcielibyście kontynuować taki turniej w kolejnych latach?
Zamierzeniem naszym było spowodowanie, że dzieci i młodzież wyjdą z domu podczas ferii i podczas też innych dni w ciągu roku. Naszym planem jest dzisiaj taka analiza, czy takie formy spędzania czasu mają rację bytu. Jeżeli dzisiejszy turniej uda się, to myślę, że przed nami nawet i podjęcie próby zorganizowania powiatowych zawodów FIFA, może 20, może FIFA 21. Zobaczymy, wszystko przed nami i jak będzie wsparcie z zewnątrz, sponsorów i ludzi do dobrej woli, to ja nie mówię nie. My jako Ośrodek Kultury w Bierzwniku jesteśmy bardzo otwarci na takie rozwiązania, na wszelkiego rodzaju inicjacje i pomysły mieszkańców. Mieszkańcy gminy Bierzwnik bardzo chętnie korzystają z zajęć, które odbywają się w Gminnym Ośrodku Kultury w Bierzwniku i nie tylko w Bierzwniku, ale ja mówię o całej gminie, o wszystkich świetlicach. Podczas ferii mieliśmy różnorodną frekwencję. Najbardziej cieszą dzieci i młodzież zajęcia kulinarne, bo to jednak to była taka chyba od dawna nowość w Ośrodku Kultury. Były pieczone pizzerinki i rogaliki. To naprawdę grupa była kilkunastoosobowa, ale tego turnieju podczas ferii pod względem liczebności nie przebiją żadne zajęcia. Dzisiaj jest najwięcej uczestników.